Podcast Gościa Niedzielnego. Zaprasza Dominika Szczawińska.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Ze mną oczywiście siostra doktor habilitowana Joanna Nowińska. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Zrobimy krótkie wprowadzenie do tego pierwszego fragmentu niedzielnej liturgii Słowa, kiedy znowu znajdziemy się w Księdze Rodzaju i znów będziemy miały do czynienia z Abrahamem, którego ostatnio spotkałyśmy w takiej bardzo pięknej, podniosłej sytuacji, kiedy odwiedził go sam Bóg w postaci trzech gości. Siostra Joanna podkreślała, że ewidentnie Abraham rozpoznał te odwiedziny jako coś wyjątkowego. Był gościnny nad miarę, no i też usłyszał obietnicę od Boga, że będzie za rok miał syna. No i teraz jest kolejny jakby krok, zupełnie inna sytuacja, ale no jesteśmy zaledwie jeden rozdział dalej, tak?
W tym samym rozdziale nawet.
W tym samym rozdziale Księgi Rodzaju, gdzie po raz kolejny spotykamy Abrahama. Spójrzmy na to.
Jesteśmy po sytuacji, kiedy Bóg pokazuje pełnię swojej tożsamości równocześnie. <laughs> Dzisiaj byśmy nazwali to tak kolokwialnie bilokacją. <laughs> Mamy do czynienia z Bogiem, który jednocześnie rozmawia z Abrahamem i jednocześnie udaje się w kierunku Sodomy i Gomory. I aspekt tej rozmowy dzisiaj jest naszym udziałem. Werset, który poprzedza naszą dzisiejszą lekturę, to takie bardzo enigmatyczne stwierdzenie ze strony Pana Boga, czy miałbym zataić przed Abrahamem to, co zamierzam wykonać. I to zdanie nam pokazuje, że Bogu zależy, żebyśmy mieli pełne rozpoznanie rzeczywistości, żebyśmy nie postrzegali wydarzeń, które następują jako Jego kary, ale żebyśmy widzieli Jego zatroskanie o człowieka, a jednocześnie ogromny szacunek wobec ludzkiej suwerenności. Dlatego ta rozmowa Boga z Abrahamem, a też stymulacja Abrahama dzisiaj do takiego zainteresowania drugim człowiekiem jest bardzo silnie pedagogiczna. Stąd spotykamy się w momencie, kiedy Bóg jakby przygotowuje nas, przygotowuje Abrahama do rozpoznania w sposób właściwy tego, co ma miejsce, wydarzeń.
To posłuchajmy, jak ten fragment brzmi i co tam się tak naprawdę działo. Bóg rzekł do Abrahama: głośno się rozlega skarga na Sodomę i Gomorę, bo występki ich mieszkańców są bardzo ciężkie. Chcę więc stąpić i zobaczyć, czy postępują tak, jak głosi oskarżenie, które do mnie doszło, czy nie. Dowiem się. Wtedy to dwaj mężowie odeszli w stronę Sodomy, a Abraham stał dalej przed Panem. Podszedłszy do niego, Abraham rzekł: czy zamierzasz wygubić sprawiedliwych wespół z bezbożnymi?
Może w tym mieście jest 50 sprawiedliwych, czy także zniszczysz to miasto i nie przebaczysz mu przez wzgląd na owych 50 sprawiedliwych, którzy w nim mieszkają? O, nie dopuść do tego, aby zginęli sprawiedliwi z bezbożnymi, aby stało się sprawiedliwemu to samo, co bezbożnemu. O, nie dopuść do tego. Czyż ten, który jest sędzią nad całą ziemią, mógłby postąpić niesprawiedliwie? Pan odpowiedział: jeżeli znajdę w Sodomie 50 sprawiedliwych, przebaczę całemu miastu przez wzgląd na nich. Rzekł znowu Abraham: pozwól, o Panie, że jeszcze ośmielę się mówić do Ciebie, choć jestem pyłem i prochem. Gdyby wśród tych 50 sprawiedliwych zabrakło 5, czy z braku tych 5 zniszczysz całe miasto? Pan rzekł: nie zniszczę, jeśli znajdę tam 45. Abraham znów odezwał się tymi słowami: a może znalazłoby się tam 40? Pan rzekł: nie dokonam zniszczenia przez wzgląd na tych 40. Wtedy Abraham powiedział: niech się nie gniewa Pan, jeżeli rzeknę, może znalazłoby się tam 30. A na to Pan: nie dokonam zniszczenia, jeśli znajdę tam 30. Rzekł Abraham: pozwól, o Panie, że ośmielę się zapytać, gdyby znalazło się tam 20. Pan odpowiedział: nie zniszczę przez wzgląd na tych 20. Na to Abraham: niech mój Pan się nie gniewa, jeśli raz jeszcze zapytam, gdyby znalazło się tam 10. Odpowiedział Pan: nie zniszczę przez wzgląd na tych 10. No i tu urywa się opowieść, wiemy, że niestety nawet 10 się nie znalazło, ale to dopiero później będziemy wiedziały. Natomiast jeszcze raz bym chciała, żeby teraz tak namierzyć tę sytuację. Abraham rozmawia z Bogiem i to jest znowu tak jak pod dębami Mamre Bóg, który się pojawia jako trzy osoby, trzech gości, no bo ewidentnie widzimy, że jeden zostaje i z jednym prowadzi dialog, a tych dwóch, których poszło, to też jest Bóg, który się udaje do Sodomy i Gomory sprawdzać, jak się sprawy mają, ilu tam jest sprawiedliwych.
O tak, i tu mamy pewne kuriozum, bo jak to jest, Pan Bóg sprawdza, to Pan Bóg nie wie. <laughs> To jest znowu coś w rodzaju omówienia, które nam sugeruje, że Bóg idzie do środka sytuacji i Bóg stanie pomiędzy tymi ludźmi w Sodomie i Gomorze, żeby oni mogli odnieść się do Niego, widząc Go bezpośrednio. Czyli żeby mieli szansę na weryfikację swojego funkcjonowania właśnie w odniesieniu do Niego, jako gościa. I tutaj aspekt honoru i wstydu, czyli wielki też szacunek, największy szacunek przynależny gościom, największa, jakby taki respekt, uhonorowanie. Bóg staje w środku nie dlatego, żeby sprawdzić, tylko żeby oni zobaczyli Jego I żeby mogli podjąć decyzję, jak się do niego odnieść.
Mhm.
Więc Bóg, nie chodzi Bogu o wiedzę. Chodzi Bogu o, i to jest jada, doświadczanie.
Mhm.
Na mnie oni doświadczą, ja doświadczę.
Czyli kiedy Bóg przyjdzie, czy go przyjmę, tak? W takim momencie, kiedy Bóg no, przyjdzie, rozumiem też z przebaczeniem, z swoją obecnością, z tym, jaki jest.
Tak, cały, tak, jak ja zareaguję.
Mhm. I nie przyjęli.
Tak. I to jest szokujące, ale otrzymujemy informację, że Pan Bóg mówi, że rozlega się wołanie dotyczące funkcjonowania mieszkańców Gomory. Tak?
Mhm.
Że jest to wołanie, które mówi o jakimś problemie.
Mhm.
Nie mamy tu do czynienia z Bogiem, który realizuje po prostu swój zamysł, taki, czyli jakby ocenia i cyk, tylko mamy do czynienia z Bogiem, który staje pomiędzy ludźmi.
Mhm. Mhm.
I teraz ta modlitwa Abrahama, ta rozmowa, tak?
Jeszcze jedno pytanie a propos właśnie tego wołania, tak? To pierwsze zdanie. Głośno rozlega się skarga na Sodomę i Gomorę. Kto tę skargę wyraża? Kto woła? Skąd Bóg o tym wie? To jest faktycznie jakiś konkretny wstawiennik, jakiś konkretny głos, który mówi: Boże, interweniuj, zareaguj, działaj.
Nie, to jest znowu metonimia jakby faktu, czyli istotności tego faktu, tak rangi tego faktu.
Mhm. Mhm. To dzieje się, jest wiadomo, tak? Na tej zasadzie? Mhm.
Tak.
No i to dobrze, to przechodzimy w takim razie, bo ja tam upatrywałam, czy tam ktoś jakby jest potrzebny jakiś jeszcze ludzki pośrednik, który będzie wołał.
Skarży pyta jakaś.
<laughs> Tak, dokładnie.
Ludzi Chloe tutaj nie ma.
Okej. No ja ta modlitwa Abrahama, tak szczerze mówiąc, człowiek mógł sobie myśli, wiedząc, że tam happy endu nie będzie z tą Sodomą i Gomorą, to myśli, kurczę, tak dobrze mu szły te negocjacje. Szkoda, że od razu nie powiedział, że nawet jeżeli <laughs> będzie jeden, to czy się... Albo nikt jak nie będzie, to się zlitujesz.
Tak, i tu schodzimy do liczby 10, która w mentalności hebrajskiej jest konieczną całością, bo 10 w mentalności hebrajskiej stanowi zamkniętą całość, konieczną całością pokazującą decyzję społeczności, że chcemy przyjąć Boga.
Mhm.
To jest najmniejsza liczba mężczyzn, która jest potrzebna do tego, żeby w synagodze mogła być prowadzona modlitwa wspólnotowa.
Mhm.
Czyli ta liczba opisuje decyzję społeczności całej.
Mhm.
Czyli czy mamy reprezentantów, których liczba sugeruje, że cała społeczność chce przyjąć Boga.
Mhm.
O to pyta Abraham. On nie pyta o to, czy ty ocalisz Lota, bo mógłby od razu tak zapytać, prawda?
Mhm.
Czy ocalisz Lota? Jemu chodzi o ocalenie całej społeczności. Pan Bóg mówi tak, jeśli społeczność wybierze mnie.
Mhm.
Abraham stoi, idzie do tej minimalnej liczby.
Mhm. Mhm.
I mamy 6 takich jakby postojów, tak? 6 takich klatek stop, które nam sugerują, że tu zaznacza się w pewien sposób taka ludzka ułomność, ale zarazem Wielkość tej suwerenności człowieka. Że ułomny ludzki człowiek 6 w myśleniu hebrajskim, 7 minus 1, czyli niedoskonałość, ułomność, jakiś brak, ale zarazem suwerenność decyzji, która jest dla Boga najistotniejsza.
Mhm.
I teraz kolejna rzecz, bo często czytamy ten fragment na zasadzie, dobra, można na Panu Bogu coś wycisnąć, jak się dobrze ciśnie.
No właśnie, tak, tak.
Nie, to jest dialog. Abraham stoi przed Panem i to mamy lepanaj, czyli w bezpośrednim kontakcie z Bogiem. I Abraham mówi, Panie, jakby, czy ta społeczność się ocali? Bo wiemy dobrze, że Bóg nie zamierza nikogo zniszczyć, tak? Czy ta społeczność się ocali? Czy ich wybór będzie taki? A jeżeli będzie ich tylu, czy to wystarczy, żeby ocalić społeczność? To jest na zasadzie, a jeżeli będzie walczyło w tym mieście 10, to czy miasto ocaleje? Czy to wystarczy, żeby ocalić? To jest debata, którą często prowadzimy na zasadzie, a dobrze, czy ta wspólnota przetrwa, jeżeli na przykład będziemy mieli gdzieś 5 osób zaangażowanych w głoszenie Ewangelii.
Mhm.
To jest rozmowa z Bogiem, a nie przyciąganie liny, bo na mocy swojej decyzji my jesteśmy ocalani.
Mhm.
Ze strony Pana Boga jest zawsze wola ocalenia nas, ale z naszej strony nie ma woli przyjęcia. To jest kwestia tak samo z łaską. Nieskończenie hojna miłość Pana Boga się wylewa ciągle na wszystkich, a my nie mamy czemu, bo nie przyjmujemy.
Mhm.
A czemu nie przyjmujemy? Bo nie patrzymy na Niego, tylko patrzymy na to, co nas dociska i nie widzimy Jego.
No ciąg dalszy tych rozważań na temat tego, jak jesteśmy ratowani przez Boga, jak jesteśmy ocaleni przez Niego i ocalani też. Teraz w liście świętego Pawła do Kolosan, drugie czytanie, proszę Państwa. Bracia, z Chrystusem pogrzebani jesteście w chrzcie, w którym też razem zostaliście wskrzeszeni przez wiarę w moc Boga, który go wskrzesił. I was umarłych na skutek występków i nieobrzezania waszego grzesznego ciała, razem z Nim przywrócił do życia. Darował nam wszystkie występki, skreślił zapis dłużny, przygniatający nas nakazami. To właśnie, co było naszym przeciwnikiem, usunął z drogi, przygwoździwszy do krzyża. No czyli trochę mamy też to, o czym mówiłaś w kontekście Sodomy i Gomory, że ze strony Boga jest wola i co więcej działanie, które nas ocala, które nas zbawia, odciąża i tak dalej, i tak dalej. Z naszej strony, jak to Paweł widzi, z naszej strony jest gotowość, żeby to przyjąć?
Ta nasza strona nie jest dla Pawła tutaj taka ważna, bo on koncentruje uwagę Na propozycji w dzisiejszym czytaniu. Na takim gotowcu, który dostajemy od Boga. Na gotowcu, którym jest życie. I teraz powstaje pytanie, okej, to co my z tym zrobimy? Czyli Paweł nam prezentuje ogromną wartość Boga, wartość relacji z Nim. No i stawia nas wobec decyzji. To jest świetne, bo to nie jest reklama, tak? To jest opis. Opis, który powiedzielibyśmy, no tak, no w przypadku Pawła mamy to z autopsji.
Sięgnijmy w takim razie po dzisiejszą Ewangelię. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus, przebywając w jakimś miejscu, modlił się. A kiedy skończył, rzekł jeden z uczniów do niego: Panie, naucz nas modlić się, tak jak i Jan nauczył swoich uczniów. A on rzekł do nich: Kiedy będziecie się modlić, mówcie: Ojcze, niech się święci Twoje imię, niech przyjdzie Twoje królestwo. Naszego chleba powszedniego dawaj nam na każdy dzień i przebacz nam nasze grzechy, bo i my przebaczamy każdemu, kto przeciw nam zawinił. I nie dopuść, byśmy ulegli pokusie. Dalej mówił do nich: Ktoś z was, mając przyjaciela, pójdzie do niego o północy i powie mu: Przyjacielu, pożycz mi 3 chleby, bo mój przyjaciel przybył do mnie z drogi, a nie mam co mu podać. Lecz tamten odpowie z wewnątrz: Nie naprzykrzaj mi się, drzwi są już zamknięte i moje dzieci są ze mną w łóżku. Nie mogę wstać i dać tobie. Powiadam wam, chociażby nie wstał i nie dał z tego powodu, że jest jego przyjacielem, to z powodu jego natręctwa wstanie i da mu, ile potrzebuje. I ja wam powiadam, proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a zostanie wam otworzone. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu zostanie otworzone. Jeżeli któregoś z was ojców syn poprosi o chleb, czy poda mu kamień, albo o rybę, czy zamiast ryby poda mu węża, lub też gdy prosi o jajko, czy poda mu skorpiona. Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, to o ileż bardziej Ojciec z nieba udzieli Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. Pierwsze to chciałam zwrócić uwagę na to, że mamy oczywiście takie przekonanie i pewność, że modlitwa Ojcze Nasz, tak, modlitwa Pańska to jest coś, co podyktował po prostu Jezus, nawet jeżeli ktoś mógł teraz nastawiać uszu, żeby zobaczyć, jakie tam są, prawda, oboczności, to znaczy, że nie wszystko dosłownie tak się modlimy, jak to w tej Ewangelii jest i to też zresztą jest świetne, że troszkę to inaczej brzmi w tym tekście Ewangelii.
Ale chyba zapominamy, czy w ogóle nie kojarzymy, że ta scena jest w Ewangelii właśnie, to pytanie uczniów, tak, naucz nas się modlić, to jest jak gdyby takie dwugłosowo, tak? To znaczy, że Jezus dyktuje modlitwę, a z drugiej strony, że pokazuje, jaką modlitwa jest sytuacją, tak? Tej pewności, że Bóg da, tej pewności, że Bóg jest dobry, że wszystko ma dla nas. Tu się oczywiście mogą i od razu ja je podrzucę, takie pojawić wątpliwości czy oskarżenia, no ale przecież nie zawsze prosimy, jest nam dane, to jak to tutaj coś nas ściemniał Jezus, okłamał nas. Jak byś to zinterpretowała?
I tutaj mamy najpierw sytuację relacji. Czyli zanim Jezus zacznie nam tłumaczyć jakby efekty <laughs> naszego spotkania, to mówi, czy wiesz, z kim się spotykasz?
Mhm.
I Jezus jest indagowany. Mamy pytanie, nauczycielu, naucz nas modlić się.
Mhm.
I tutaj jakbyśmy przyjrzeli się temu modlić się, to to jest kwestia tego, co ja jakby, jak buduję moje odniesienie. I teraz jak my mówimy modlić się, to mówimy o czynności, którą my wykonujemy, prawda?
Mhm.
I teraz co robi Jezus? Jezus mówi, jak się modlisz, mów Ojcze.
Mhm.
I teraz zobacz, jak myjesz się, no to nie wiem, namocz gąbkę, połóż ją na ramieniu, rozprowadź żel się.
Mhm. Mhm.
A tu kiedy modlisz się, mów Ojcze.
Czyli odwrócenie uwagi naszej.
Tak, przesunięcie na relację, przesunięcie na osobę i teraz otrzymujemy informację, jaki jest ojciec, czyli przywołaj sobie, kim on jest i proś jakby i stawaj w tej jego tożsamości, czy proś, żeby ta jego tożsamość do ciebie dotarła, czyli Ojcze, którego twoja tożsamość jest święta, ty rozsiewasz swoją świętość, pozwól mi ją widzieć, tak?
Mhm.
Niech się święci, czy jakby niech ona się rozprzestrzenia przede mną.
Mhm. Mhm.
Dalej, Ojcze, który jesteś królem, który jesteś panem, który jesteś ponad wszystkim, pozwól mi widzieć twoje królowanie, tak? Dalej, Ojcze, który jesteś moim tatą, więc nie jest ci obojętne, co przeżywam, jak przeżywam, to daj mi wszystkiego, czego dzisiaj potrzebuję. Więc mamy zaproszenie i tak dalej, co nie?
Mhm.
Mamy zaproszenie do stanięcia wobec osoby i uświadamiania sobie, jaki jest Bóg. I uświadamiania sobie też tego, że ja chcę Cię, Boże, przyjąć, w związku z czym staję w prawdzie, że we mnie wiele rzeczy nie jest takich, które umożliwiają przyjęcie Ciebie, więc proszę, Ty to usuń, bo Ty możesz więcej i Tobie bardziej zależy.
Mhm.
No dobrze, ale co wtedy zrobić, kiedy nawet zachęceni przez ciebie widzimy, że to jednak co się w tej Ewangelii pojawia brzmi bardziej optymistycznie niż nasza modlitewna rzeczywistość, tak? To znaczy ta skuteczność modlitwy, tak byśmy dzisiaj powiedzieli, to dostawanie tego, co chcemy, no i ta taka inspirująca metafora czy porównanie, no że przyjaciel nawet jak nam nie da ze względu na przyjaźń, tak będziemy uporczywi i będziemy tam się dobijać, to w końcu nam da, to jakże o ile bardziej ojciec nam da. No to dobijamy się, prosimy, dobijamy się, prosimy, nie zawsze dostajemy. Co z tym zrobić?
Ale jak dobijasz się do Ojca, to to, co idzie jako pierwsze doświadczenie, to jest doświadczenie tego, że jesteś kochana i doświadczenie tego, że to jest ktoś, komu niezwykle na tobie zależy i kto chce cię wziąć jakby, przepraszam, może to tak trochę zabrzmi nie w moim stylu, tak? Ale że Bóg chce cię trochę wziąć na kolana i ci opowiedzieć więcej o tym, o czym ty mówisz. Czyli jakby wprowadzić cię w rozumienie tego. I często problem polega na tym, że my nie chcemy na tych kolanach być, ani posłuchać tego. Słowo na kolana rozumiemy padnij na kolana, a nie usiądź na kolana. <laughs>
No tak, ale wiesz, bo to może robimy to, co ty zawsze korygujesz, tak, że skupiamy całą uwagę na naszym doświadczeniu, nie na Bogu, a te doświadczenia, no to nikomu nie trzeba tłumaczyć, nie? Czasami są bardzo dalekie od rzeczywistości upragnionej, że chcielibyśmy, żeby to nasze życie wyglądało inaczej. O to, żeby wyglądało inaczej, Boga prosimy. Skupiamy się na tym, czy wysłuchuje
Naszej koncepcji?
tak. No, a uważamy, że nasza koncepcja jest dobra, no bo nie modlimy się o rzeczy złe i nikczemne, tylko na przykład o zdrowie, o coś pozytywnego, mówiąc krótko, tak? O oddalenie nieszczęść, a tu proszę, spadają na głowę.
Tak. Tak i tutaj dlatego jest tutaj ważna jest sekwencja, czyli kolejność tego, co Jezus nam proponuje w dzisiejszej Ewangelii. Czyli, że najpierw Ojciec, czyli tożsamość, czyli z kim rozmawiasz, kto to jest, jaką on ma postawę wobec ciebie. Bo to nie jest ty jesteś synem, mów jako syn. Nie mów do Boga, jestem twoim synem, coś tam, coś tam, coś tam, tylko mów do Boga Ojcze, czyli przesuń uwagę na to, jaką on ma relację do ciebie. I przez to pozwolisz sobie na bycie z nim w takim pełnym zaufaniu, przez to, skoro ojciec większy i tak dalej, i tak dalej, panujący, pozwolisz mu tobie wyjaśniać, ty będziesz mówić, ale to będzie jakby drugie. Po tym, jak pozwalasz jemu być sobą, tobie wyjaśniać, być dla ciebie ojcem. W związku z czym? I teraz jak sobie zestawimy objętość tekstu. Nawet warto dzisiaj wizualnie sobie tak ogarnąć rozpiętość Ewangelii. To większość tego tekstu, do przyjaciela włącznie, tak? Rozciąga się na to, że Bóg jest zaangażowany i nas lubi.
W związku z czym, kiedy przychodzisz, On to wszystko słyszy. Bóg nie ma nas w nosie i nie jest głuchy, tak? Więc nie trzeba naprawdę mu 15 tysięcy razy powtarzać. To nie chodzi o tego, ile razy ja wtłukę Panu Bogu, czy wszystkim świętym, o co mi chodzi, tylko chodzi o tą pierwszą część, najbardziej rozbudowaną.
Czyli tam nie ma zachęty do tego, żeby mnożyć modlitwy i uprzykrzać Bogu życie ciągle tą samą prośbą, bo wtedy się uda osiągnąć cel.
Nie, tam jest akcent na to, zobacz, jaki Bóg ma nastawienie względem ciebie. Zobacz, że On jest ojcem. I teraz słowo ojciec dla każdego jest jasne. Jaka to jest relacja, że to, kto jest tu jakby bardziej poinformowany, życzliwszy, kto jakby chce przejmować odpowiedzialność. I teraz mamy tą konstrukcję. Proście, a będzie wam dane, to jest raz. Szukajcie, a znajdziecie, dwa. Kołaczcie, a zostanie wam otworzone, trzy. I teraz mamy konstrukcję analogiczną, zestawioną. Kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, kołaczącemu zostaje otworzone. I mamy jakby dokonanie tego. Ale nie mamy stwierdzenia dostajesz dokładnie to. Mamy dostajesz. A teraz jak się zapytamy, dobra, to co dostanę? Nie dostaniesz skorpiona zamiast jajka. Czyli dostaniesz dobro. I tutaj zauważenie Boga, który jest w nas zaangażowany i zauważenie Boga, który cały czas działa, który nas lubi i tak dalej, sprawia, że my będziemy w stanie z naszej kolejki wąskotorowej patrzenia tylko na to, co myśmy sobie wymyślili, popatrzeć trochę szerzej i zobaczyć, że dostałam dzisiaj na przykład, nie wiem, czyjeś życzliwe spojrzenie. Chodziło mi o to, żeby dzisiaj się wyspać, tak? I nie było szans na to, żeby się wyspać. Ale dostałam życzliwe spojrzenie, które podniosło mnie na duchu i sprawiło, że miałam siły przeżyć. I teraz zobacz, jakbyśmy jechali tą kolejką wąskotorową, że ja muszę się wyspać, to na pewno się nie wyśpię, no bo trzy kropki, ale to spojrzenie mnie podniosło i mam siłę. Czyli generalnie zadziało się to, o co mi chodziło, ale zadziało się zupełnie inną drogą. Więc to nie jest to, o co ja sobie wymyśliłam, ale w efekcie jest jeszcze bardziej, jeszcze lepsze.
No wiesz, ja bym się jakoś bardzo powątpiewać, ale ciągle mi się wydaje, że kiedy jest doświadczenie cierpienia i jakiejś choroby na przykład, no to pewnie bardzo trudno jest uwierzyć, że to nie jest jajko, znaczy, że to jest jajko, a nie skorpion, tak? Że to jest, że Bóg wysłuchał tej naszej prośby.
Jeżeli nie spotkamy Pana Boga, tylko cały czas mamy wzrok utkwiony na tym, co my byśmy chcieli, to nie zrozumiemy tego, co dostajemy. Czyli tego, co jest. Kolejka wąskotorowa, czyli tak jak często określam ten motyw sfokusowania na naszej koncepcji, na tym, co chcemy dostać, sprawia, że nawet jeśli słyszymy i mamy wewnętrzne przekonanie, że Bóg dokonuje jakiejś wielkiej rzeczy, I że najlepiej to by było siedzieć teraz na tyłku i się nie ruszać, żeby po prostu ogarnąć, co się dzieje.
Mhm.
To często wyboru nie dokonujemy, mimo tej świadomości, tego oglądu, ale dokonujemy wybór na to, co myśmy sobie wymyślili.
Mhm. No tak, ale jak jeszcze weźmiemy pod uwagę to, że no tak podkreślałaś, że jeżeli jesteśmy skoncentrowani na to, że jest relacja z ojcem, więc samo dobro nas może spotkać. Ale my mamy doświadczenia ojca bardzo różne, więc niekoniecznie hasło ojcze od razu w nas odblokowuje no, taką przestrzeń dobra, bezpieczeństwa, błogosławieństwa i tak dalej. Chyba nawet tego dowodem na to, że tak jest, jest to, jak żeśmy sobie poprzekręcali tę modlitwę Ojcze nasz, bo my się modlimy potocznie i nie wódź nas na pokuszenie. Tutaj w Ewangelii Łukasza żeśmy wyczytali, że nie pozwól, abyśmy ulegli pokusie. Są episkopaty na świecie, które radykalnie zmieniły. Pamiętam, jak kiedyś parę lat dobrych temu w Paryżu znalazłam karteczki przy wejściu do kościoła, że uwaga, nie modlimy się tak, jest zmiana tego właśnie wersetu. No a my ciągle nie wódź nas na pokuszenie, jakby faktycznie tam ten ojciec nas kusił i sprawdzał. Trudno jest w takiej sytuacji uwierzyć w to, że z jego ręki wszystko, nawet to, co dzisiaj widzimy jako trudne, bolesne, złe, jest dobre.
Dlatego Jezus mówi, najpierw stajesz przed Ojcem.
Hmm.
I teraz, kiedy stajesz przed Ojcem, to jeżeli wiesz, że chodzi o to, nie dopuść, byśmy ulegli pokusie, to możesz przecież po cichu w kościele mówić, czy w twojej modlitwie głośno, nie dopuść, byśmy ulegli pokusie.
Mhm. Mhm.
Jeżeli w twojej głowie się nie realizuje założenie, że pod tym nie wódź nas na pokuszenie jest nie dopuść, byśmy ulegli pokusie, bo w mojej na przykład się to nie realizuje.
Mhm.
Więc ja mówię, nie dopuść, byśmy ulegli pokusie, bo ja potrzebuję to słyszeć, potrzebuję się w tym umocnić.
Mhm. Mhm.
I tyle. I dlatego jest bardzo istotne, żebyśmy przekierowywali uwagę na Boga jako osobę. I teraz pytanie, dobrze, no to mam takie doświadczenie Ojca, ale przepraszam, jestem dorosłym człowiekiem. To, że kiedyś ktoś potrącił mnie jadąc na motorze, nie oznacza, że za każdym razem jak widzę motor, będę nakłuwać jego oponę, żeby nikogo nie potrącił.
Mhm.
Bo przecież zdaję sobie sprawę, że różne rzeczy się w życiu dzieją. Więc to mnie jako dorosłego człowieka nie determinuje. To mnie stawia przed wyborem. Ja nie mogę w oparciu o to, że nie wiem, jedna blondynka powiedziała mi jakieś słowa podnoszące na duchu, to nie mogę od razu przerzucać tego mniemania na wszystkie blondynki, które na pewno mi powiedzą, jak je spotkam, jakieś słowa podnoszące na duchu. Chociaż no fajnie mieć takie nastawienie. Chodzi o to, że życie to nie jest taśma z Reksia, którą odbijamy i po prostu wszystko się dzieje tak samo. My w każdej sytuacji stajemy jako nowi ludzie, bo my jesteśmy inni. I ludzie są inni każdej sekundy. Stąd Ten schemat, z którym pewnie wyrastaliśmy, pewnie ty też, że jeżeli masz zły obraz ojca, to będziesz mieć zły obraz Pana Boga, więc trzeba to teraz zmienić. Trochę nas infantylizuje, bo nagle robimy się tacy sztuczni, tacy artificial, tak?
No trochę tak.
Że ja już taka, jak już taka wyrosłam, no to już taka będę. Nie! Przecież ja nie jestem nawet w tym momencie taka, jak byłam przed 5 minutami. Już jestem zupełnie inna, nawet w czasie się posunęłam. Więc pamiętajmy, że to jest kwestia absolutnie naszej decyzji teraz i tutaj, naszego mózgu. Czyli chcę teraz spotkać Boga i bez względu na to, co mam w głowie, to jak ci się wydaje, że nie jesteś w stanie z Nim rozmawiać jako z Ojcem, to po to Bóg się pokazuje w trzech osobach, to mów Duchu Święty. Sprawa załatwiona, tak? Mów Jezu mój bracie, sprawa załatwiona. Więc Pan Bóg nas tu nie determinuje, ale mówi, ja kocham cię przynależnością. To o to chodzi.
Proszę Państwa, tyle energii i zapału to tylko u siostry Joanny Nowińskiej. Zatem bierzemy, łapiemy i idziemy z tym w kolejny tydzień i zachęcamy, by być z nami oczywiście w kolejnym odcinku. Dzięki serdeczne.
Dzięki, z Bogiem.